Kupiłabym sobie konika. Chcesz trochę? Hej, witam serdecznie w nowym filmie. Jeśli jeszcze mnie nie znasz, to nazywam się Natalia Kędzierska i to jest mój kanał o koniach. Zapraszam do subskrypcji od razu. A dzisiaj pogadamy sobie o realnych kosztach utrzymania i posiadania konia na podstawie mojego konia, jakby się pokazał z łaski swojej, Forevera. Zapraszam. Zakup konia to jedno, ale zanim sami się zdecydujecie na to albo namówicie rodziców, warto wiedzieć, z czym to się wiąże. Sama się trochę boję, więc dzisiaj będziemy bez ściemy mówić, ile co kosztuje. Ja do końca nie wiem, dlatego zapraszam, żebyście się dowiedzieli razem ze mną. Napiszcie teraz w komentarzu, ile sądzicie kosztuje miesięczny koszt utrzymania konia. Teraz. Nie po obejrzeniu całego filmu. Ja poczekam. Ok, napisane? To zaczynamy. Pierwszy podstawowy koszt utrzymania konia to pensjonat. W zależności od tego, na jakie luksusy się zdecydujecie, może to być od sześciuset do tysiąca sześciuset złotych, przynajmniej w mojej okolicy w Pomorskim. Do obliczeń przyjmujemy naszą aktualną cenę pensjonatu, czyli osiemset złotych miesięcznie, ale zwróćcie uwagę, że to jest pensjonat bez hali, powiedzmy troszkę bardziej prywatny, mniejszy, który w sumie rzadko się zdarza i zazwyczaj ta kwota byłaby większa. W każdym razie koszt podstawowy osiemset złotych. Drugim elementem podstawowych kosztów posiadania konia jest wyżywienie. Dzisiaj większość właścicieli, którym drogi jest los ich zwierząt, stara się o nie dbać właśnie od tej strony i raczej nie karmi ich tylko owsem, który jest zwykle w cenie pensjonatu. Posłużymy się dokładnie naszym przykładem. Forever w miesiącu zjada dwa worki paszy. Każdy worek paszy kosztuje no, plus minus dziewięćdziesiąt złotych, czyli jest to sto osiemdziesiąt złotych miesięcznie. Do tego należy też doliczyć sieczkę, która, no, trochę już nie pamiętam, bo chwilę nie kupowałam, ale ym, dajmy na to siedemdziesiąt złotych i starcza nam mniej więcej trzy miesiące, także trzeba to podzielić. Dodatkowo trzeba doliczyć jakieś suplementy, witaminy różnego typu. Forever jest kaszlakiem, więc raz na trzy miesiące muszę mu jeszcze kupić Takie suplementy oddechowe za około trzysta złotych. A takie, powiedzmy, małe suplementy to mniej więcej sto złotych miesięcznie. W każdym razie daje nam to średnio czterysta trzy złote miesięcznych kosztów po podzieleniu. I jest to dla mnie kwota przerażająca. <laughs> Chyba ja tyle nie jem. Trzeci ważny koszt, z którym trzeba się liczyć, to koszt kowala. W zależności od potrzeb to może być samowerkowanie albo jakieś kucie ortopedyczne, to oczywiście będzie się różnić. Na naszym przykładzie jesteśmy kuci na przody, jest to dwieście pięćdziesiąt złotych raz na dwa miesiące, plus minus. Czwarty koszt to takie stałe koszta, nazwijmy je weterynaryjne. Konia trzeba odrobaczyć, konia trzeba zaszczepić, w zależności czy jeździcie na zawody, czy nie, to może być raz lub dwa razy do roku, odrobaczanie zwykle dwa razy do roku, ale czasem częściej w niektórych przypadkach. Do obliczeń przyjmuję sto dwadzieścia złotych na odrobaczanie, osiemdziesiąt złotych na szczepienie, tylko raz w roku, forever, bo nie jeździ na zawody. Do tego dochodzi koszt odpiaszczania, a z racji tego, że kupuję tańsze środki, to trochę mniej, ale powiedzmy sześćdziesiąt złotych rocznie. I to się sumuje do około dwudziestu dwóch złotych na miesiąc. Kolejne koszta weterynaryjne, które może nie dotyczą każdego, ale dotyczą nas, a na nas się opieramy, to raz w roku sprawdzenie zębów i raz w roku badania takie kontrolne krwi. Sprawdzenie uzębienia to mniej więcej dwieście złotych, sprawdzenie badania krwi to około sto pięćdziesiąt złotych, czyli trzysta pięćdziesiąt złotych rocznie, dzielone na dwanaście miesięcy i to nam daje około dwadzieścia dziewięć złotych. Warto swojemu wierzchowcowi także raz na jakiś czas zafundować trochę relaksu i mam tu na myśli masaże czy fizjoterapię koni. W naszym przypadku staram się, żeby to było trzy razy w roku, no tyle, na ile mi pozwoli, pozwolą finanse. No i tak koszt takiego jednego zabiegu to około sto pięćdziesiąt złotych, także czterysta pięćdziesiąt złotych rocznie, podzielone przez dwanaście, trzydzieści siedem pięćdziesiąt miesięcznie. Nie chcę tu do końca mówić o kosztach sprzętu, bo wydaje mi się, że to jest materiał na inny film. Jeżeli bylibyście zainteresowani takim filmem, co warto mieć kupując swojego konia, albo jak się przygotować na zakup sprzętu dla swojego konia, co by było przydatne, no to dajcie znać w komentarzu. Natomiast są rzeczy, które się zużywają. I są to kantary, są to uwiązy, są to zrywające się lonże, wodze, yy, puśliska. To jakiś czas te rzeczy trzeba wymienić. Ja na takie zakupy wydaję mniej więcej trzysta pięćdziesiąt złotych rocznie. Yy, czy to jest dużo, czy to jest mało? No, staram się inwestować i dbać w swój sprzęt.
Ale niestety rzeczy się zużywają. Dbając o swojego konia, na pewno używacie także preparaty różnego typu. Czy to będą wcierki, czy to będą e, oleje, czy to będą e, jakieś odżywki do grzywy. Na pewno używacie tego typu rzeczy i te rzeczy też się zużywają, należy je kupić. Ja mniej więcej wydaję rocznie sto pięćdziesiąt złotych na takie zakupy, ale zwróćmy uwagę, że nie kupuję raczej rzeczy z najwyższej półki i nie używam ich, tak, ich też bardzo dużo, chyba że muszę. Co natomiast używam, to jest to spray na muchy i w lato zwykle na jednego konia <laughs> schodzą mi trzy butelki i to jest trzysta złotych, które były i zniknęły. Temat ostatni, koszt ostatni, ale nie najmniej ważny. Treningi. Posiadając własnego konia, wcale nie chcecie przestać trenować, wręcz przeciwnie, chcecie się rozwijać razem z tym koniem, iść dalej. No i to jest coś, o czym czasem zapominamy, kupując własnego konia, że przecież nadal musimy płacić trenerowi. W moim przypadku y, obliczenia akurat nie będą oparte na Foreverze, bo na Foreverze bardzo rzadko trenuję z trenerem. Y, natomiast pewnie gdyby to był mój jedyny podstawowy koń, to tak by było. I na treningi wydaję mniej więcej, <sighs> sama się boję tej kwoty, ale jest to sześćset złotych miesięcznie. Jakby ktoś pytał, czemu aż tyle pracuję, to właśnie dlatego, żeby mieć na treningi.
If I were to give you some money out of my wallet, would that ease the pain?
W tym momencie taniej by wyszło jeździć na koniu czyimś i płacić komuś gdzieś za to, żeby jeździć na jego koniu, niż trenować tak jak ja. Pamiętajcie o tym. Z moich przerażających <laughs> obliczeń, które tu zrobiłam na kalkulatorze, wynika, że miesięczny koszt utrzymania konia, oparty na naszym przypadku, to dwa tysiące pięćdziesiąt siedem złotych. To jest dużo. Nie sądziłam, że aż tak dużo. Ja naprawdę nie wiedziałam, ile wyjdzie. Wiem, że posiadanie własnego konia to marzenie wielu z Was. Było to moje marzenie od kiedy pamiętam. Natomiast robiąc teraz tą kalkulację, cieszę się, że nie namówiłam rodziców na konia mając kilkanaście lat. I cieszę się, że nie obarczyłam ich tak dużą odpowiedzialnością i tak dużymi kosztami, z których wtedy na pewno nie zdawałam sobie sprawy. I cieszę się, że stało się to teraz, kiedy mogę sama sobie na to pozwolić. Albo prawie sama, <laughs> dlatego ma się współdzierżawców, niż wtedy. I to takie przemyślenie. Nie wiem, co o tym sądzicie, bo na pewno wielu z Was jest w wieku, gdzie bardzo chcielibyście konia i, i pewnie prosicie rodziców o tego konia. I może czasem warto pomyśleć od tej strony, że to wcale nie jest tak tanio. Dajcie znać koniecznie, czy podobał Wam się film, a może macie jakieś rzeczy, które uważacie, że pominęłam i które powinny być dodane do tej listy. Chętnie usłyszę o nich tam na dole w komentarzu. Natomiast ja się z Wami żegnam i do zobaczenia za tydzień. Mam nadzieję, że będziecie z nami. Subskrybujcie. Pa!